Witaj, błogosławiony duchu. Dzisiaj zostanie ci ujawniona prawda, która może zmienić sposób, w jaki postrzegasz życie i swoje relacje. Coś zaskakującego wydarzyło się dzisiaj. Coś, czego być może nie zauważyłeś, a co ma wielką moc zmiany. Osoba, którą tak bardzo kochasz, mówiła o tobie dzisiaj. I to nie była tylko rozmowa. To był znaczący moment, pełen głębokiego znaczenia, na które warto zwrócić szczególną uwagę. W zgiełku codziennego życia i naszych trosk dzieje się coś cichego. Słowo, gest, czy nawet prosty myśl mogą mieć moc zmiany wszystkiego. A ta osoba, choć nie wiesz o tym, wspomniała twoje imię dzisiaj, a przez to ujawniła coś ważnego. Co powiedziała? Jakie słowa wybrała, aby mówić o tobie? Ta wzmianka, nawet jeśli była dyskretna, była czymś więcej niż tylko rozmową. To klucz do przesłania, które wkrótce zostanie ci ujawnione. Napisz w komentarzach przyjmuję to i wyraź swoją wiarę, otwierając się na wszystko, co wszechświat ma dla ciebie. Ten moment rozmowy, ta chwila, w której ta osoba mówiła o tobie, to nie jest coś, czego należy ignorować. Ta osoba może właśnie zastanawiać się nad tobą, rozmyślać o tym, co czuje, szukając odpowiedzi w ciszy własnego serca. To, co powiedziała, to nie tylko komentarz. To okno do tego, co dzieje się wewnętrznie. Ona może nie znać jeszcze wszystkich słów, ale poszukiwanie zrozumienia tego, co czuje, jest jasne. Siły duchowe działają, prowadząc tę osobę do głębszego zrozumienia własnych uczuć, a wszechświat działa, ujawniając po kawałku to, co się dzieje w jej sercu. Możliwe, że ta osoba szukała kogoś, komu ufa, by porozmawiać o tobie, szukając głębszego zrozumienia swoich uczuć. To wyraźny znak, że coś ważnego się dzieje, coś, czego jeszcze nie rozumiesz do końca. Ona nie tylko wspomniała twoje imię, ale mówiła o tobie z emocjonalnym ładunkiem, który odzwierciedla wewnętrzną transformację, jaką przeżywa. To, co zostało powiedziane, choć może to być niepozorne, jest wskazówką tego, co nadchodzi. To znak, że ta osoba zbliża się do zrozumienia swoich uczuć, a wszechświat prowadzi ją ku większemu odkryciu tego, co naprawdę czuje. Może jeszcze nie wie, jak to wszystko wyrazić w sposób jasny, ale słowa zaczynają się pojawiać. Ta osoba zmienia się, otwierając się na coś nowego, odkrywając w swoim sercu coś, czego wcześniej nie dostrzegała. Coś, co jest silniejsze niż dotychczasowe myśli i uczucia. To jest znak, że jej serce zaczyna rozumieć, że czuje coś wyjątkowego, coś, co może zmienić przyszłość. To uczucie powoli staje się coraz bardziej widoczne i wkrótce zostanie wyrażone w sposób, który nie pozostawi żadnych wątpliwości. Jeśli czujesz moc tego przesłania, zostaw lajka, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby ta wiadomość dotarła do więcej serc, które szukają pokoju i duchowego światła. Ten proces przebudzenia jest głęboki i potężny. Słowa, które ta osoba wypowiedziała dzisiaj o tobie, nie zostały powiedziane przypadkowo. To odzwierciedlenie wewnętrznego ruchu, który zachodzi, ruchu, który będzie się nasilał, gdy ta osoba coraz głębiej będzie rozumieć to, co czuje. Ten moment, w którym ktoś mówił o tobie, to tylko początek. Wszechświat prowadzi ją do głębszego zrozumienia tego, co czuje. A z tym zrozumieniem będzie mogła wyrazić swoje uczucia w sposób bardziej bezpośredni i prawdziwy. Wkrótce otworzy się przed tobą w sposób, którego się nie spodziewasz, ujawniając to, co od dawna było skrywane w jej sercu. Czasami proces transformacji nie jest natychmiastowo widoczny. Może się wydawać, że nic się nie dzieje, ale wszechświat działa w sposób cichy i tajemniczy. Każde słowo, każda myśl, każde przeżyte uczucie kształtuje przyszłość w sposób, który może nie być teraz widoczny, ale wkrótce się ujawni. Ta osoba zbliża się do prawdy, którą musi odkryć. A gdy ta prawda zostanie ujawniona, zrozumiesz głęboki wpływ, jaki te słowa miały. To jest czas wiary i cierpliwości. To, co teraz przeżywasz, to przygotowanie do czegoś wielkiego. To, co zostało o tobie powiedziane, jest przygotowaniem do przyszłości pełnej przemiany i nowych początków. Nie śpiesz się, aby wszystko zrozumieć natychmiast. Wszystko stanie się w swoim czasie. Klucz został dany, a drzwi otworzą się, gdy nadejdzie odpowiedni moment. Ważne jest, aby pozostać mocnym w wierze, wiedząc, że proces już trwa, choć nie widzisz wszystkich szczegółów. Ten proces transformacji jest często cichy, ale głęboko w sercu dzieje się coś niezwykłego. Każde słowo, które zostało powiedziane o tobie, niosło ze sobą emocjonalny ładunek, który wkrótce zostanie wyrażony w sposób jasny i bezpośredni. Serce tej osoby otworzy się, a gdy to się stanie, będzie to moment prawdziwego objawienia. Na razie pozostawaj otwarty, z sercem pełnym pokoju. Musisz wiedzieć, że każde słowo wypowiedziane o tobie dzisiaj to klucz, który otworzył nową bramę do przemiany. Ta osoba zbliża się do swojej prawdy, a kiedy nadejdzie czas, będzie gotowa, aby wyjawić, co czuje w sposób jasny i bezpośredni. Napisz tysiąc sto jedenaście w komentarzach, aby potwierdzić swoją wiarę i połączyć się z tą wiadomością. Niech Bóg błogosławi Cię obficie, przynosząc pokój i duchowy komfort na Twojej drodze. Amen.